Dzień dobry. No, powiedzenia o remisie nie będę przytaczał, nie? Każdy je zna, bo jest powszechnie wiadome. Natomiast no, jak nie dasz rady meczu wygrać, to trzeba go zremisować. Natomiast wiadomo, że pewnie trener gospodarzy powie to samo, że żałuje, że nie wygrali, bo mieli słupek. Natomiast mieliśmy sporo sytuacji. Zabrakło nam konsekwencji w polu karnym przeciwnika, bo w pierwszej połowie Ściuk, Krzysiu Kolanko to są naprawdę sytuacje stuprocentowe, nie? W drugiej połowie wychodzimy 3 na 1 i nie oddajemy z tego nawet strzału. To jest naprawdę, tego żałuję bardzo. Zagraliśmy bardzo dobry, może dobry pierwszy mecz, fatalny drugi mecz i dobry ten mecz, nie? Na wyjeździe, gdzie graliśmy otwartą piłkę, walczyliśmy i szkoda, że nie przypieczętowaliśmy tego golem. Natomiast piłka nożna to gra momentów, Sandecja też swoje momenty miała, nie? Nikt tego nie mówi, że tak nie było. Myślę, że dla kibiców, jeżeli mają się mecze kończyć 0-0, to żeby były to takie mecze, bo jak na 0-0 to było to niezłe widowisko.
Dobry wieczór Państwu. Ja zacznę dzisiaj od podziękowań bardzo dużych dla wszystkich ludzi związanych z klubem, szczególnie dla kibiców, którzy przez 2 dni odśnieżali boisko. Wczoraj w nocy napadało, dzisiaj znowu się zebrali po to, żeby ten mecz mógł się w ogóle odbyć. Więc to jest ogromny szacunek dla tych ludzi, bo mogliby powiedzieć, że to nie jest ich robota, ale są niesamowicie oddani dla klubu i to widać i słychać na każdym kroku, więc ogromne słowa podziękowania i szacunek za to, co zrobili. My chcieliśmy dzisiaj odwdzięczyć im się za to, jak oni podeszli do tematu i zagrać najlepiej, jak potrafimy. Staraliśmy się, pierwsza połowa była po raz kolejny średnia w naszym wykonaniu i tutaj nie chciałbym na nic zganiać, ale też mogę wytłumaczyć, że wiele rzeczy zależy od tego, jakie są możliwości, a my przez 2 dni zrobiliśmy pół treningu. Dlatego, że w piątek zapadało, nie wyszliśmy na boisko, byliśmy tylko na siłowni, nie przećwiczyliśmy nawet przez minutę pracy w defensywie, a mimo wszystko drużyna zrealizowała to, co chcieliśmy, jeżeli chodzi o naszą grę defensywną, bo zmieniliśmy dzisiaj trochę strukturę w bronieniu i chłopaki dźwignęli. W piątek odśnieżyliśmy sobie sami ćwiartkę boiska sztucznego i na tej ćwiartce boiska zrobiliśmy trening, żeby poczuć piłkę, żeby poczuć boisko, żeby w jakikolwiek sposób do meczu się przygotować, więc Każdy kij ma dwa końce i wszystko zależy od możliwości. Absolutnie nie chcę narzekać, tylko też chcę przedstawić wszystkim, jak to wygląda, jeżeli chodzi o przygotowania do takiego spotkania, że każdy detal jest ważny, więc ja tak naprawdę jestem dumny z zespołu, że w tak turbo szybki sposób przyswoili to, co chcieliśmy im zaproponować. Mecz ciężki, pewnie trudny do oglądania, bardzo zamknięty, bez konkretów. Oba zespoły chyba biły głową w mur po to, żeby stworzyć jakąś sytuację. Wydaje się, że takich w polu karnym my mieliśmy najgroźniejszą, strzał w słupek i tam zabrakło trochę szczęścia piłkarskiego, żeby piłka wpadła. Przeciwnik miał jedną fenomenalną kontrę w drugiej połowie, ale na nasze szczęście nic z tego nie wyszło, więc cóż, pozostaje nam przyjąć ten jeden punkt. Cieszyć się, że zagraliśmy na zero z tyłu, w końcu nie straciliśmy bramki, dobrze popracowaliśmy w defensywie, ale ubolewać nad tym, że nie daliśmy naszym kibicom dzisiaj tej radości w postaci zwycięstwa. Dziękuję zawodnikom, jeszcze raz dziękuję kibicom za pracę, którą wykonali dla klubu i przygotowujemy się w pokorze i w ciężkiej pracy do ostatniego spotkania, które przed nami. Dziękuję bardzo.